No, cześć, cześć, witam Was, kochane bliźniaki i bliźniaczki na kanale Oczy Szeroko Zamknięte Minia Tarot. Kochani moi, dzisiaj y, czytanie dla Was na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zobaczymy sobie, co karty chcą powiedzieć. Pamiętajcie o swoich znakach dekanatowych, kochani. Pod filmikiem umieszczę przedział czasowy Waszego znaku, który jest podzielony na trzy dekanaty. Tam pojawi się znak bliźniaczy, chyba że jesteście czystym bliźniakiem. Ale możecie mieć na przykład coś z wodnika. Więc kochani, popatrzcie, zaglądnijcie, przekonajcie się i przesłuchajcie swojego siostrzanego znaku. A teraz sobie już lecimy. Lecimy z czytaniem, co odchodzi do przeszłości. Mhm. Kochani, mm, mam wrażenie, że tutaj jakieś działania, jakieś działania zostały y, zakończone sukcesem lub zakończą się bądź kończą się właśnie sukcesem. Jakiś etap w życiu y, kończycie mm, bardzo pozytywny. Mm. Tak sobie teraz pomyślałam, kochani, nawet jeżeli pożegnaliście jakiś toksyczny związek albo żegnacie, to pamiętajcie, że to też jest sukces. Może bolesny, ale sukces. Albo po prostu ukończycie jakiś projekt z powodzeniem, albo zakończyliście. Jakieś, jakieś sprawy poszły bądź pójdą do przodu i zostaną zakończone. Kochani, dobrze, zobaczmy w takim razie, co jest najlepszego do osiągnięcia w tym miesiącu, miesiącu listopadzie. Działanie, podjęcie decyzji. Ojoj, kochani, yy, ja widzę tutaj bardzo dużą determinację, bardzo dużą stanowczość i siłę. Siłę do zmian, stanowczość do działania, mądrość, szukanie informacji i podjęcie konkretnych takich życiowych, ważnych decyzji. No pięknie, naprawdę tutaj są cudowne karty. Siła, rozsądek, ale y, takie działanie Nie za wszelką cenę, nie y, po trupach do celu, ale z taką wyrozumiałością, z taką siłą yy, i z, ze spokojem, powiedziałabym, kochani. Mhm. Być może też opieką, bo karta siły może być też kartą opieki, opieki i rozwiązywania problemów. Dobrze, a zobaczmy, kochani, na co powinniście uważać. Na co powinniście uważać w tym miesiącu? Mm-hmm. Kochani, mm, powinniście uważać na jakąś stratę, na... Tutaj sobie tylko zobaczę, to jest kapłanka. Kochani, na zbyt duże zamknięcie się w sobie, na odizolowanie się od świata zewnętrznego, na poczucie takiej... Odwrócona karta Słońca to też jest karta takiego, takiej niewiary w sens życia, strata sensu życia, yy, niewiary w siebie. Mhm. I mamy tą kapłankę. Kapłanka potrafi zamknąć się w sobie, kochani. Zamknąć się w sobie. Jest to życie iluzjami, życie zmartwieniami, niewiara w siebie. Yy, I takie poczucie straty. Może nawet nie na tyle rzeczywiste, co... Bo jest tu karta przełomowa, piątka, yy, piątka denarów, kochani. Możecie, bądź z powodu jakiejś straty, jakiegoś niepowodzenia, możecie zamknąć się w sobie. Zobaczmy jeszcze kartę rady na to. Karta rada. Hmm. Mag, czyli samodzielne działanie, samodzielne, pod, y, samodzielne podejmowanie decyzji, kochani. Y, niesłuchanie innych. Jeżeli ktoś Was nawet negatywnie ocenił, zróbcie bilans mm, Taki rzeczowy, czy faktycznie założy, zasłużyliście na te słowa? Czy faktycznie opinia innych y, ludzi, który, którzy nie mają dla Was znaczenia, tak? Którzy nie są istotni w Waszym życiu, y, czy naprawdę mają takie duże znaczenie? Czy to jest konstruktywna krytyka, którą powinniście przyjąć, czy to jest po prostu mm, zawiść i podłość ludzka? Kochani, mag mówi o wierze w siebie, mag mówi o sile, o sile w pokonywaniu trudności i mag mówi też o komunikacji. Kochani, nie zamykajcie się w sobie i powinniście, jeżeli są jakieś nieporozumienia, jeżeli są jakieś oszczerstwa, bo nie wiem dlaczego tak tutaj to czuję, to powinniście to wyjaśnić. Powinniście rozmawiać, rozmawiać i działać. To jest karta działania, to jest karta dużego wpływu na ludzi. I to Wy powinniście mieć ten wpływ na ludzi, nie ludzie na Was, kochani. Zaufajcie też swojej intuicji, wyciszcie się, może pomedytujcie. To Wam może bardzo, bardzo pomóc. Dobrze, kochani, zobaczmy sobie w takim razie, co w finansach. Co w finansach dla Was, bliźnięta? Praca, finanse. Hmm. Kochani, w pracy bardzo, bardzo dużo pracy, rozwoju i to są bardzo pozytywne, to jest bardzo pozytywny aspekt. Ale mamy tu jeszcze trójkę kielichów. Trójkę kielichów i dziesiątkę kielichów. Hmm. Albo, kochane bliźnięta, niektórzy z Was będą pracować po prostu nad sobą, nad y, miłością do siebie, nad akceptacją siebie, y, by dojść do tej pełni szczęścia. Albo możliwe, że <laughs> kochani, w pracy znajdziecie miłość. Powiedziałabym, że tutaj może być jakiś romans, ale jeżeli nam, nas to prowadzi do dziesiątki kielichów, to prowadzi do pełni szczęścia i satysfakcji.
Hmm. Możliwe też, kochani, że niektórzy y, będą świętować zakończenie jakiegoś ważnego projektu, y, stąd te, ta trójka kielichów, czyli świętowanie, alkohol możliwe, że się poleje. Y, no i będziecie po prostu bardzo, bardzo usatysfakcjonowani, szczęśliwi. Mhm. Naprawdę to są dobre karty, chociaż część, mam wrażenie, że część bliźniąt po prostu będzie się skupiać na miłości bardziej niż nad, na pracy. Chyba że to chodzi o, o pracę nad sobą, nad miłością do siebie. Mhm. Tak może być. Dobrze, kochani. Zobaczmy, co dla singli. Co dla... Mhm. Kochankowie. Odwróciła się karta. No, wydaje mi się, że jest potencjał, jest szansa na to, że dla singli bliźniąt pojawi się ktoś nowy. Nie odwróciło się, ale spadło. Zobaczmy, co dla singli bliźniąt. Dziesiątka kielichów. Popatrzcie, drugi raz się pojawiła dziesiątka kielichów. No tak, to jest naprawdę bardzo możliwe, że w pracy albo przez pracę. Popatrzcie. Oj, oj, oj. To jest bardzo możliwe, że dzięki pracy, przez pracę albo w pracy poznacie e, swoją drugą połowę. Jest tutaj dziesiątka kielichów, jest gwiazda. Mm. No, kochani, uważałabym tylko na dziedziusia, ponieważ dziesiątka kielichów i przy tym gwiazda bardzo, bardzo e, sugeruje, że może pojawić się dziecko. Więc jeżeli nie chcecie, to yy, pamiętajcie o tym i uważajcie. Mamy tutaj też siódemkę kielichów. Mamy siódemkę kielichów. Kochani, yy, przy tak dobrych kartach siódemka kielichów to będą, to będzie spełnienie marzeń. To będzie spełnienie marzeń. Otwórzcie się na tą miłość. Yy, kochani, miejcie oczy i uszy szeroko otwarte albo zamknięte, tak jak mówiłam niektórym, i zaufajcie swojej intuicji, yy, bo tutaj ktoś może być, ktoś może pojawić się na horyzoncie, kochani. I to może być coś naprawdę bardzo, bardzo pięknego, bardzo dobrze rokującego. Dziesiątka kielichów. Jest to bardzo duże uczucie, gwiazda, szansa na odrodzenie się, na nowy początek i jeszcze ta siódemka kielichów, więc spełnienie marzeń.
Mhm. Dobrze, i jeszcze zobaczmy, kochani, co dla trudnych relacji. Co z trudnymi relacjami? Dobra, wezmę to, bo to tak bardzo chciało wyjść. Znowu dziesiątka kielichów i król kielichów. I król kielichów. Naprawdę te energie się powtarzają, więc to jest dobry czas dla bliźniąt, jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe. Pamiętajcie o tych zagrożeniach, miejcie wiarę i odwagę. Myślcie też pozytywnie, bo mag to jest y, też duża kreacja. A Wam w karcie radzie. Bo, popatrzcie. Mamy króla, królową i dziesiątkę kielichów. Mamy tutaj parę królewską. Stabilizacja, spokój, uczucia, dojrzałość, dbanie i dziesiątka kielichów, pełnia szczęścia. Kochani, jest szansa też, aby w waszym, wasze relacje, te trudne relacje jakoś się w tym miesiącu poskładały tak, żebyście mogli czuć pełnię szczęścia. Może tutaj też te decyzje cesarza, co najlepszego było do osiągnięcia, szukanie rozwiązań. Zobaczmy sobie kartę Radę. Dąż do stabilizacji. Dąż do stabilizacji. Ale też nie wybrzydzaj. Jeżeli uważacie, że trawa jest gdzieś obok bardziej zielona, to nie jest. To nie jest. Ta trudna relacja. Mhm. Mhm. To, co się dzieje niedobrego u Was, tak naprawdę to się dzieje tylko i wyłącznie w Waszej głowie. To są strachy, yy, to są złe myśli, to są przeszkody, które można pokonać. One nie są realnym zagrożeniem, kochani. Nie są realnym zagrożeniem. Albo tutaj są jakieś kłamstwa, ale kłamstwa, które przeszkadzają rozwinąć wasz związek. Nie kłamstwa między wami. Mhm. Kłamstwa innych osób. Możliwe, że manipulacja innych osób. Popatrzcie, tu jest szóstka kielichów. Tu jest miłość bezwarunkowa. Tu jest miłość bezwarunkowa.
Pomyślcie nad tym, kochani. Pomyślcie nad tym. Mhm. Zobaczmy sobie jeszcze, co dla związków stałych, wieloletnich, stabilnych. Zobaczmy, co dla Was, kochani. Znowu ta siódemka kielichów, ale zaraz zobaczmy, w jakim układzie. Mamy tutaj dużo wyborów. Mamy tutaj e, dużo możliwości, a Wy powinniście się zatrzymać i jakby przyjrzeć się tym możliwościom. Przyjrzeć się tym możliwościom. Przyjrzeć się, czy to, co zamierzacie, czy to, co planujecie wspólnie, czy wasze marzenia, to jest właściwa droga, bo może się okazać dla Was ciężarem. Ocencie coś, czy to jest na pewno sprawiedliwe. Możliwe, że tu chodzi o jakieś przedsięwzięcie, może zakup czegoś. Yy, uważajcie na mm, uczciwość. Jeżeli coś kupujecie, uważajcie na uczciwość sprzedawcy. Jeżeli w coś inwestujecie, przypatrzcie się yy, każdemu dokumentowi. Mm, przeanalizujcie to, bo tutaj mamy kartę radę, uczciwość, sprawiedliwość. Podejdźcie do czegoś racjonalnie. Eee, kochani, też mam takie wrażenie, pewnie to tylko dla niektórych bliźniąt. Mówię, pierwsza opcja to jest taka, że możliwe, że jeżeli jesteście dobrym, stabilnym związkiem i zamierzacie spełnić jakieś swoje marzenia, to uważajcie, musicie wszystko dokładnie sprawdzić, zanim podejmiecie kroki, ponieważ pamiętacie, jest tutaj strata. Dużo rozmów, dużo komunikacji, sprawdzania e, różnych rzeczy, więc to jest pierwsza opcja. To mogą być, słuchajcie, to mogą być jakieś błahe sprawy. E, Nie wiem, strzelam, mm, chcecie kupić odkurzacz i może powinniście y, poszukać jeszcze gdzieś indziej, bo może to nie jest y, sprawiedliwa cena, tak? Bo może się okazać, że w sklepie obok jest coś y, lepszego za tą cenę. Y, to może być taka mała mm, sprawa, ale może być to też bardzo poważne. Jeżeli chcecie zakupić nieruchomość, to sprawdźcie, czy hipoteka nie jest zadłużona. Takie, takie szczegóły. Druga opcja, kochani, to jeżeli jesteście w wieloletnim związku i nie czujecie się szczęśliwi, no to tutaj niektórzy mogą podjąć decyzję o, o rozwodzie. Bo mamy tutaj coś, co może jest już w tym momencie iluzją i powinniście na wasz związek spojrzeć nieco inaczej. Czy faktycznie tkwienie w tym związku Was buduje, czy rujnuje, czy to jest ciężka droga, coś Was ewidentnie przytłacza, czy jest szansa na zmianę, powinniście to osądzić, czy jest szansa na zmianę, czy nie. Jeżeli tak, to powinniście pracować, jeżeli nie, kochani, no to tutaj może nie, niektórzy będą kierować sprawę do sądu o pozew o rozwód. Mhm. Tak to czuję, kochani. Zobaczmy jeszcze kartę radę. Jeszcze jedną tam wezmę. Przemyśl to dobrze, przeanalizuj to dobrze. Nie patrz tylko i wyłącznie na mm, emocje. Bądź sprawiedliwy i obiektywny. Mhm. Przemyślcie to. Mądrość. Mądrość. E, kochani, dobrze. Jeszcze Wam wezmę mm, trzy karty na życie erotyczne, seksualne, jeżeli jesteście w związkach albo w parach, albo chcecie w ogóle poprawić swoje e, życie erotyczne, to może karty nam podpowiedzą, na co w tym miesiącu zwrócić uwagę.
Kochani, tu jest przede wszystkim działanie. Te karty mówią róbcie, róbcie, róbcie. Kochajcie się. Mamy y, trójkę y, denarów, czyli y, jeżeli planowaliście coś, to powinniście to y, wdrożyć w życie. Tak, jeżeli macie być może jakieś fantazje seksualne, to może czas je y, wypróbować. Mamy szóstkę y, buław, coś świadczy o tym, że to będzie właściwy wybór, właściwa decyzja, bo mamy kartę zwycięstwa, kartę działania i kartę zwycięstwa. I mamy jeszcze rycerza kielichów. Kochani, nie zapomnijcie o czułości, nie zapomnijcie o y, miłości, nie zapomnijcie o takich drobnych gestach, y, takich codziennych gestach, które y, mogą być, y, nie wiem dlaczego mi się tak skojarzyło, grą wstępną, tak? Typu buziak y, rano na do widzenia, jak się żegnacie, idziecie do pracy. Mm. Takie, takie drobne rzeczy, takie drobne e, oznaki czułości, tak? Wprowadzajcie się w ten stan e, od samego rana. I działajcie, działajcie. <laughs> To tyle, kochani. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym czytaniu. Pa, pa!